Zanim przejdziemy do oficjalnego porządku obrad, chciałabym szczególnie serdecznie powitać panią Wandę Traczyk Stawską, osobę szczególnie bliską naszej dzielnicy, zasłużoną uczestniczkę Powstania Warszawskiego, osobę, dzięki, której, dzięki staraniom której Cmentarz Powstańców Warszawy odzyskuje swój godny wygląd. Chciałabym teraz poprosić panią Wandę o zabranie głosu i nadmienię jeszcze, że pani Wanda została laureatką Nagrody Gazety Stołecznej, o czym pewnie wszyscy państwo wiedzą.
Dzień dobry Państwu. Witam z wielką przyjemnością. Po raz pierwszy widzę Radę Dzielnicy Wola, która dostała także stołek, bo jak ja dostałam, to i wy też. Ponieważ razem o ten cmentarz troszczymy się od lat i razem, taką mam nadzieję, będziemy robili to dalej, bo wprawdzie jest już renowacja taka, o jakiej żeśmy myśleli, no nie całkiem, nie całkiem taka, bo my marzyliśmy o krzyżach, a nie o tablicach, prawda? Mieliśmy wielkie marzenia, ale musimy dziękować za to, co jest, bo jest naprawdę piękne w porównaniu do tego, co było poprzednio. Mamy jednak przed sobą, proszę Państwa, dlatego tu jestem, jeszcze wiele do zrobienia, bo ten cmentarz, jak wiecie, w jednym miejscu ma straszliwą mogiłę. Ponad pięćdziesiąt tysięcy ludzi leży tam w prochach. Przede wszystkim mieszkańców dzielnicy Wola, którzy zostali zamordowani w pierwszych dniach powstania. Otóż ci ludzie nie mają nazwisk, mimo że zbieraliśmy i zbieramy je dalej, bo na cmentarzu, który poprzednio w pierwszej wersji miał trzynaście hektarów, potem miał osiem hektarów, a teraz od czasu, kiedy przejął opiekę na tym cmentarzu Zbowit, ma tylko półtora hektara i na tak niewielkiej przestrzeni leżą prochy i ciała ponad stu czterech tysięcy. Otóż mam do was wielką prośbę, żebyście dalej z nami razem o ten cmentarz dbając, pamiętali, że tam jest potrzebna Izba Pamięci i ściana pamięci. Ściana, na której byłyby nazwiska tych przede wszystkim, którzy leżą tam w prochach, a wśród nich właśnie przede wszystkim mieszkańcy Warszawy, bo także wojsko, bo nie wiem, że, czy Państwo wiedzą, że przy przesiewaniu prochów w Giszu, gdzie było pięć i pół tony prochów zamordow- ludzi zamordowanych przez Gestapo, W czasie Powstania Warszawskiego znaleziono opaskę powstańczą z numerem tysiąc sto dziewiętnaście. Jest to dowód na to, że także mordowano jeńców wojennych. I leżą razem, tak jak razem trwaliśmy w powstaniu. I ludność cywilna, i wojsko. I nikt spośród tych, którzy tam leżą, nie ma nazwiska wykutego gdziekolwiek, bo tam nie ma miejsca. Pani prezydent miasta oddała nam sześć i pół hektara, czyli cały park. Ten park jest do zagospodarowania. My prosimy was bardzo o to, żebyście nas nie opuszczali, żebyście byli z nami teraz, kiedy będziemy walczyli o to, ażeby tam powstała ściana pamięci i izba pamięci, tak jak to jest na... Bez czego nie, nie wyjdzie ten cmentarz z ukrycia całkowitego, bo to jest miejsce dla Warszawy święte. I to jest miejsce, o którym pamięć jest nie tak ważna, jak ważna jest pamięć o historii Polski, a szczególnie o historii Warszawy. I dlatego, ponieważ ten, to, oddalono nam to, co było pierwotnie, bardzo, bardzo będę wdzięczna, będziemy wdzięczni jako Komitet do Spraw Cmentarza, jeżeli nas będziecie wspierać teraz, kiedy jest już nadzieja na to, że wreszcie powstanie ściana pamięci, która według tego, co my liczyliśmy, będzie miała kilometr i sto jeszcze parę metrów. Bo, bo my marzymy o tym. Ja przepraszam, że przedłużam, bo wolno mi było mówić tylko pięć minut. Pośpieszę, bo wyobraźcie sobie, że na tej ścianie pamięci my chcemy, ażeby znalazły się nazwiska, ale także pseudonimy, ale także literki N N, bo dopiero wtedy można będzie wyobrazić sobie ilość ludzi, która leży na tym cmentarzu. A żeby to mogło być, trzeba tą izbę, przede wszystkim ścianę pamięci, ale także izbę pamięci, do której mogłyby przychodzić, bo mówi się, że brak patriotyzmu wśród młodzieży. To nie jest ich wina. To jest wina szkoły, która ma za mało lekcji historii, albo musi mieć lekcję wychowania obywatelskiego, żeby mogła znać historię nie własnego miasta, ale także całej Polski. I za to już z góry wam dziękuję i przepraszam, że za długo mówiłam.
Nie ma problemu, dziękujemy bardzo. Myślę, że ja powiem dwa słowa.
Dziękuję, dziękuję bardzo, bardzo. Wszystkich Was całuję tu na ołtarz. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
A to dla mnie trochę za